WileyX TREK z serii Active 6 to okulary, które łączy stylowy wygląd oraz funkcjonalność, czyli sprawdzą się praktycznie we wszystkich warunkach, czy to do wyjścia na miasto lub wyjazdu na ryby. Szara baza soczewek z niebieskim lustrem minimalizuje zmęczenie naszych oczu przy intensywnym świeceniu słońca. Zapewnia to nam komfort w trakcie całodniowego spędzania czasu nad wodą lub też idealnie sprawdzi się w trakcie jazdy samochodem, na przykład dla zawodowych kierowców. Z racji posiadanych certyfikatów okulary te uznawane są jako okulary ochronne, więc ich zakup śmiało możemy wrzucić w koszty prowadzenia przedsiębiorstwa. Okulary te sprawdzą się również u osób, które uprawiają różnego rodzaju sporty. Dzięki gumowanym noskom w trakcie wykonywania energicznych ruchów mamy gwarancję, że nie zsuną nam się z nosa. Okulary te posiadają w zestawie osłonki boczne, które dodatkowo chronią nasze oczy przed dostawaniem się na przykład kurzu z boku, a co najważniejsze, przed dodatkowymi promieniami słonecznymi. I zwróćcie na to uwagę, bo w zestawie są dwa rodzaje tych zaślepek. Pierwsza, którą montujemy na stałe, a druga zdejmowalna. I najważniejsza funkcja tych okularów dla nas karpiarzy na sam koniec, czyli polaryzacja, czyli coś, dzięki czemu możemy podglądać nasze karpie, jak pływają pod powierzchnią wody. Oczywiście pełną ofertę okularów znajdziecie na naszej stronie internetowej rockworld.pl oraz w naszym sklepie stacjonarnym. A po więcej szczegółowych informacji na temat okularów polaryzacyjnych zapraszam Was również na nasz kanał YouTube, gdzie znajdziecie film, który był nagrywany razem z przedstawicielem Wileya, Tomkiem.